Witam serdecznie, dziś pokażę bardzo ciekawy przepis na sałatkę z fasolki szparagowej na zimę. Do jej przygotowania potrzebujemy dwa kilogramy fasolki szparagowej, wcześniej obranej i pokrojonej na mniejsze kawałki, pół kilograma marchewki, pół kilograma cebuli, cztery czerwone papryki, jedną szklankę oleju, dwa słoiczki koncentratu pomidorowego, siedem łyżek octu spirytusowego, sześć pełnych łyżek cukru, dwie łyżki soli, trzy liście laurowe, trzy kulki ziela angielskiego, jedną łyżkę papryki słodkiej, trzy czwarte łyżeczki papryki ostrej, jedną trzecią łyżeczki pieprzu oraz dwieście mililitrów wody. W pierwszej kolejności zajmiemy się fasolką, którą gotujemy piętnaście minut w osolonej wodzie. W międzyczasie marchewkę ścieramy na grubych oczkach. Cebulę kroimy w piórka. Na razie odłożymy. Zajmiemy się teraz papryką, którą pokroimy w paski. Dzieci, nie bawcie się tak w domu, bo można stracić palce.
Ja mam paprykę polską, nieimportowaną, dlatego też takie są małe. Proponuję użyć więcej, jeżeli masz też takie malutkie papryki. Ja akurat mam tylko cztery, także musi mi tyle wystarczyć. Dobra, papryki mamy gotowe. Bierzemy teraz większy garczek, do którego wsypujemy marchewkę, cebulę, trzy liście laurowe, trzy ziela angielskie, szklankę oleju, ja użyję słonecznikowy. Dokładamy jedną trzecią łyżeczki pieprzu, dwie łyżki soli, sześć pełnych łyżek cukru. Wszystko mieszamy, przykrywamy i dusimy około dziesięć minut. O, akurat fasolkę mamy gotową, tak więc odcedzamy. Od czasu do czasu mieszamy. dziesięć minut minęło. Dołożymy teraz paprykę, łyżkę papryki słodkiej, trzy czwarte łyżeczki papryki ostrej. Wszystko wymieszamy i dusimy jeszcze jakieś pięć minut. Do miseczki dokładamy dwa koncentraty po sto dziewięćdziesiąt gramów. Dokładamy siedem łyżek octu dziesięcioprocentowego.
Dolewamy sto mililitrów wody i wszystko mieszamy. Tej ilości warzyw powinno wyjść osiem słoików po sześćset mililitrów. pięć minut minęło. Dodajemy koncentrat. Wymieszamy, doprowadzamy do wrzenia i wyłączamy. Sprawdzimy smak. W razie potrzeby doprawiamy cukrem, solą, ewentualnie pieprzem. Do większej miski przekładamy fasolkę. Dokładamy resztę składników. Wszystko razem wymieszamy i ciepłe wkładamy do słoików. Oczywiście mocno zakręcamy i pasteryzujemy. Jeżeli robimy to w wodzie, to dwanaście minut. Ja to zrobię w piekarniku. Nagrzane do temperatury stu dwudziestu stopni. Będę pasteryzował dwadzieścia pięć minut. Musimy sobie zrobić tak zwanego popychacza. Wszystko rozlane do ostatniej kropli. Wstawiamy teraz do piekarnika, oczywiście zimnego. Ustawiamy sto dwadzieścia stopni w opcji termoobieg i pasteryzujemy dwadzieścia pięć minut.
Jeżeli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.